Ale dlaczego?
Ale patrz, wszyscy, no bo
No.
Wiola, jesteś pewna?
poznałam w końcu swoją miłość życia. Tak mi gadaliście, że nikogo nie mam, że nikt mnie nie będzie chciał, że jestem za gruba, że każdy ma mnie w dupie, więc kogoś poznałam i ja teraz mam was w dupie.
Ale my cię, Wiola, nie mamy w dupie. Tworzyłaś ten kanał zamiar...
Macie mnie w dupie! No sorry, no co, bo co, nie będziecie mieli kogoś, kto będzie wam sprzątał, kamusiowi usługiwał.
Nie!
No sorry, no skończyło się, teraz mam komu innemu usługiwać.
Wiola, jesteś pewna? Będziesz szczęśliwa z nim chociaż?
Ale powinnaś być z nami.
No właśnie będę szczęśliwa.
Nie, ty z nami jesteś szczęśliwa.
No właśnie, nie jestem z wami szczęśliwa.
Wiola, ale możesz go wziąć na kanał przecież.
Jesteś, to byś tylko wydaje, że nie jesteś.
Nie jestem właśnie. Jakbym była z wami szczęśliwa, to bym takiej decyzji nie podjęła.
Ale Wiola, nie.
Jola, weź to na kanał. Przecież patrz, wszyscy
No właśnie.
Dobra,
przyszli.
Nie,
oddaj mi, ja chcę do niego jechać, ja się zakochałam! Kocham go! Ja nie chcę być dłużej na tym kanale!
Nie krzycz, Wiola.
Rozumiesz? Nie chcę! Mam dosyć już tego! Męczy mnie to psychicznie! Rozumiesz?
Dobra, wyjdźmy stąd, chodźcie, chodźcie, nie ma co z nią dyskutować.
Wykańczacie mnie! Chcę stąd jechać, on zaraz po mnie przyjedzie i ja stąd jadę!
Ty no stary, po tym co przed chwilą było w pokoju, że ona taka jest uparta, że chce stąd wyjechać, to ja nie wiem, czy mamy ją na siłę tutaj trzymać. Skoro chce jechać, ma być szczęśliwa, a my mamy tutaj słuchać tych krzyków cały czas, to jest bez sensu.
To ona chyba ześwirowała, stary. Ty widziałeś, co się z nią stało? Ty, ona ześwirowała na punkcie. Ja nie wiem, widziałeś ją, stary, co jest...
Ale zależy jej, zależy jej.
Przesadziła.
Nikt nie chce słuchać jej krzyczenia. Spuść ją.
Dobrze, no chyba będzie najrozsądniejsze rozwiązanie, po prostu ją puścimy.
No, pozwólmy jej jechać.
No z się darła, nie? Że ona chce.
Tylko szkoda, bo ona była tutaj od początku jednak, tak?
Mam nadzieję jedynie, że ona będzie szczęśliwa z tym nowym facetem i jej nie skrzywdzi.
Nie wiem, co mam wam powiedzieć. No trudno, że odchodzi.
Chcesz kotka?
Ja... Nie.
Będziesz musiał się nauczyć gotować.
Co to?
Ty.
Jaki dzik!
Co to jest?
Ja nie wiem, mam otworzyć drzwi?
Może jakiś widz, weź, może mu nie otwieraj, co?
Mam otworzyć.
No dobra, otwórz, bo wywali. A jak on tu w ogóle wszedł?
Ja nie wiem, stary, przybrałem, zamknięte.
Co on tu robi w ogóle? Co jest?
No i przyjechałem po swoją kobietę.
Po kogo?
Jak?
Po swoją kobietę, odsuń się, człowieku, przyjechałem po swoją kobietę, odsuń się.
Ale po jaką kobietę?
Nie ma, przyjechałem po swoją kobietę. Gdzie ona jest?
Ale czekaj!
Ale stary, jaką kobietę?
Wiolka, gdzie ona jest?
Że słucham?
Gdzie jest Wioleta? Gdzie ona jest?
To ty jesteś jej chłopakiem?
Tak, ty jesteś właścicielem domu, prowadź mnie do Wiolety.
Ja jestem
Nie.
No to zapraszam, proszę mi prowadzić, bo jak nie, to zaraz sam to znajdę.
właścicielem domu. Ale stary, ja mam nogę rozwaloną, w sensie...
Ale mnie to nie interesuje, zapraszam.
No dobra, ale...
Idziemy.
Oni są się natraczyły.
Przestań, człowieku. Dobra, daj, odsuń się, człowieku, daj sobie spokój.
Buciki, bo to jest posprzątane. No bądź grzecznie, no przyszedłeś w gości do cudzego domu,
Ale spokojnie,
Dobrze,
ściągnij buciki.
spokojnie.
Ściągnij but, przejdź do nas do domu.
niech wam będzie.
Ty stary, bo Wiola mówiła, że to jest malutki, cichutki chłopak.
No właśnie wiem.
Ty, Wiola zaświrowała, stary.
Stary, ty widzisz go?
Wiola jest pojebana.
Wiola...
Co, postawić mu...
Nie wiem, mnie zatkało, stary.
Ty, jak ona oszalała na jego punkcie.
Gdzie jest Wioleta? Gdzie jest Wioleta, się pytam.
Dobra, ja ci pokażę zaraz, gdzie jest Wioleta, spokojnie.
Bardzo fajna chata. Widać, że to zajebiście. Gdzie ona jest?
Tutaj...
Nie wiem, gdzie jest, stary. Wysłaj lepiej wiadomość, żebyś wiedzieć, gdzie jest.
Ale nie żartujcie sobie ze mnie, panowie. Szukam Wiolety.
Dobrze, ja ci pokażę, chodź za mną.
To proszę bardzo, zapraszamy. Ale szybko, szybko.
Ale po co to robisz komuś? Najpierw narzekasz, że nie chcesz jej puszczać, a teraz to?
Ciepło, ciepło, ciepło.
Stary, ale ty na pewno jesteś mężczyzną?
Tak, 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 zapraszam. Szukam Wiolety, dopóki jestem grzeczny, panowie. Tutaj?
Tak, tutaj, tutaj.
Przesłuchanie. O, to.
Przyjechał!
Zajebista dupa jest.
O, poznaliście już mojego kochanego.
No tak, poznałem.
Dobrze, a co ty robisz?
I co? Pakuję się, jedziemy.
Na pewno?
Jak? No na pewno.
Ale...
No zajebista chata.
Jaka zajebista jest okropna, ja chcę stąd znikać. Obiecałeś mi, że pojedziemy stąd. Tak Mi obiecałeś, że mogę wszystko rzucić i mogę stąd jechać.
Ty...
Więc ja się pakuję i stąd jedziemy.
Wiolka, Wiolka, ty jesteś pewna, że ty chcesz z nim być?
A co ty się wpierdalasz?
A dlaczego nie?
A ty w ogóle...
Ej! Wypad.
Ale co wy się plujecie?
Wypad. Z tobą nie rozmawiam. Pakuj się, jedziemy.
Dlaczego ty się w ogóle do niego odzywasz?
Do ciebie się odzywałem, a nie do niego.
Pakuj się, jedziemy.
No ale po co się wtrącasz? No ja się pakuję i jadę, no chyba ci o tym powiedziałam, chodzę z kanału. Mam dosyć wam usługiwania, sprzątania. I tak macie mnie tutaj w dupie, więc po co ja się tu jedę?
Nikt się nie ma w dupie, Wiolka.
Masz!
Pakuj się, jedziemy, kochanie, nie zwracaj na nich uwagi.
No! Ja nie chcę już tu mieszkać. Tak ci powiedziałam, no i tak będzie, no niestety. Dobra, idziemy.
Chwila, chwila. Kolega wychodzi. Zapraszam kolegę.
<clears throat> Dobra, już, już, ja mam nogę rozwaloną, już.
Ja tu muszę ze swoją kobietą porozmawiać. Nie interesuje mnie to, wypad.
Spokojnie, już.
Ty, ten gość jest chory, ale w ogóle jak on ma siłę, stary. Wyrzucił mnie jak piłkę, kurde, ja mam dużo siły, ważę 130 kilo, a on nam rzucił jak piłką, stary. Ty, my sobie nie damy z nim rady wszyscy. Ja, konserwator, Adam, nie damy sobie rady.
Dobra, niech oni stąd znikają po prostu.
Nie, niech jedzie, niech jedzie, zabierają i nie wraca. Zamykamy bramę, nie odbieramy od wielki telefonu i sobie radzi z nim sama, bo to jest dramat. Chodź, chodź.
Stary, nie wiem, co mam ci powiedzieć, no.
Jest nienormalny, stary, ale ona będzie miała z nim problem, ona sobie nawet nie wyobraża, co on będzie jej robił, stary. To jest jakiś psychol, to jest wariat.
Myślisz, że... Co jest?
Gruby, wypad.
Co ty sobie żartujesz?
Wypad.
<clears throat> Zostawię cię z nim na chwilę, jak coś to przyjdź.
Wypad. Słuchaj, ty masz tu swoją...
Ty, ale stary, nie bij mnie.
Spokojnie, ty masz tu swoją kamerkę, więc ty zostaniesz moim kamerzystą. Chcę, żebyś nagrał moje oświadczyny, jak będę się oświadczał swojej kobiecie.
Że co? Jeszcze raz, że co?
Nagrasz moje oświadczyny, jak będę się oświadczał Wioli.
To ile wy się znacie?
Za 2 tygodnie?
I to jest długo, tak?
Bardzo kurwa długo. Więc ty zostaniesz moim kamerzystą i nagrasz moje oświadczyny.
No dobra, jeżeli jest taka wola twoja, to tylko mi nic nie rób, okej?
Nie, spokojnie. Zostaniesz moim kamerzystą i nagramy oświadczyny, będzie wszystko super. I ja Wiolę zabieram.
No dobra, dobra, spoko. A kiedy chcesz jej się oświadczyć?
Choćby za chwilę.
Jezu Chryste, to szybki jesteś.
Bo wszystko trzeba na szybkiego, no. Więc pytam się. Musisz... Nie, no nie pytam się. Ja ci każę, ty masz zostać moim kamerzystą.
Dobrze, zostanę twoim kamerzystą, nagramy to.
No i super.
Okej, w porządku. No to co, chcesz teraz się dzisiaj oświadczać, czy co?
No trzeba, no tak, tylko że musimy znaleźć jakieś cudowne miejsce dla mojej kobiety. Ona jest wyjątkowa i musi być w wyjątkowym miejscu.
Dobrze, dobrze, ja ci znajdę jakieś wyjątkowe miejsce.
No i bardzo mnie to cieszy.
I mam ci to nagrać, tak?
Oczywiście.
A myślisz, że ona się zgodzi?
Nie ma wyjścia. Violetta! Na dół!
Zabieraj ją jak najszybciej.
Idę już.
Ale szybko.
No już idę i biegnę, biegnę szybciutko.
Jaki dżentelmen!
Jedziemy. Jedziemy.
Będzie czasem was odwiedzę.
Wiola, to... Zobacz, jak ty trafiłaś.
Czasem nas odwiedzisz.
No, czasem sprawdzę, co tam u was, jak sobie radzicie.
Walizeczkę za ciebie niesie.
Papa Wiola.
Ale ja jadę z tobą, Wiolka. Wiolka, jadę z tobą, Jaszczur też.
Oni jadą z nami.
A po co? A po co?
Muszą jechać z nami.
A dlaczego? Ale po co
Jedziemy.
Wiola, zastanów się.
oni?
Ale ubieraj, bo ty chodź, jedziemy.
Ale zaniesiesz Wiola do samochodu? Bo tak ładnie ci to idzie. Wiola, ale ty trafiłaś, walizkę za ciebie niesie, ja nie wiem.
To nie, naprawdę, że takiego pyszka trafiła.
Ustawiłaś sobie chłopa, no?
Wiola, jesteś prawdziwą szczęściarą, życzę ci szczęścia.
Dziękuję.
Okej, jesteśmy na miejscu jakby co.
Ale po co my tu jesteśmy?
Ale na co ty czekasz?
Ale ty chodzi?
Wysiadaj i otwórz swojemu chłopakowi drzwi.
Jak ja mam tobie otwierać drzwi? No chyba ty...
Nikt cię nie nauczył?
Nie.
No to najwidoczniej słabych chłopów miałeś.
Ale to chyba ty powinieneś mnie otwierać.
Nie, u nas jest inaczej, ty mi otwierasz drzwi.
No dobrze.
Proszę.
I pamiętaj, tak musi być zawsze.
Dobrze.
On mi ja mam siedzieć.
On ma wychodzić, czy tylko ja mam być?
Nie no, chyba jak jest szoferem, to...
Ale o co? Ale wytłumaczysz mi, co tu robimy?
Zaraz ci wytłumaczę wszystko.
Nie zostawić was, tak?
Nie rozumiem.
Może ja pojadę, ucieknę i wezmę wsparcie.
Nie, masz zostać tutaj. Dobra, on idzie z nami, bo on spieprzy tą bębką.
No, ja nie spieprzę, zadłużałem.
Wysiadaj! Wysiadaj. Idziemy. Nagrywasz?
Nagrywam, nagrywam, spokojnie.
Piękna kobieta z siebie. Przyjechaliśmy w takie piękne miejsce. Muszę zrobić ci niespodziankę.
Ciemno. Jaką? Dla mnie?
Musisz klęknąć.
A co mam zrobić?
Klęknąć.
Dlaczego?
Bo ja ci każę klękaj.
Co jest?
Co ty tu przy nas?
Już?
Daj rękę. Wyjdziesz za mnie?
Naprawdę?
Tak.
To nie na odwrót się robi? Przypadkiem? Czy coś ten?
No właśnie, ja też jestem...
A, ja to sama! Widzisz? I co? I co? Zdziwiłeś się?
Widzisz, jaki piękny prezent? Dla ciebie wszystko.
Ojej, dziękuję.
Dobra, chodź, nie będzie mi przeszkadzać.
No idź na chwilę, idź. Idź, powiedziałam.
No dobrze.
Dobra, ty jak oni zostali sami, to możemy uciekać w końcu?
Nie, zostańmy. Zaraz się pozbędziemy problemu, serio.
Ale ja bym uciekł, przecież co? I wtedy wezwiemy jakichś ziomków i tyle. No co? Co zrobi?
Dobra, daj spokój, on jest niegroźny, w sensie jest groźny, ale nie w stosunku do nas.
Nie? A co ja będę jeździł za 200 za miesiąc? Za dzień to bym zasuwał, ale za miesiąc?
Stary, no to nie musisz, no jakoś to rozwiążemy, spokojnie.
Widzisz, ja mam pierścionek! Ja ci mówiłam, że dobrze trafiłam, mam taki, no i widzisz, że ja mam pierścionek!
To ja jadę, tak?
Postarałeś się, postarałeś się.
Taki highlight.
Boże, no i co? Tak się martwię, że źle trafię, a trafiłam najlepiej. Boże, muszę do mamy zadzwonić! O Boże! Boże, jedź na chwilę do domu, ja muszę się wszystkim pochwalić.
No dobra, to co, jedziemy, tak?
No szybciej, jaszczur!
Jedziemy, jedziemy.
Pośpiesz go,
Dobra.
Ale szybciej!
misiu!
Mogę deptać, tak?
Pośpiesz go,
Dobra.
Szybciej!
misiu! Nie, ja mam pierścionek!
Szybciej, ostrożnie, tak żeby ten samochód się nie popsuł, rozumiesz?
On mi się oświadczył, Boże!
Dobra, omijam dziury jak umiem.
I co, Kamuś, nie wierzyłeś, że ktoś będzie mnie chciał? No, muszę się pochwalić! Zaręczył mi się!
Wow!
Tak, Abasiu!
Co ty gadasz, że?
Oświadczył mi się!
Naprawdę.
Piękną mam żonę, nie?
Gratulacje, gratulacje.
Dzięki bardzo. Piękną mam żonę, nie?
Ale widzę, koleżko, uczysz się, buciki ściągnięte, gratuluję w ogóle.
Żeby nie było spin więcej.
Czy jakiś u nas dzień będzie normalny?
Dobra. To witaj
Będzie
Chyba nie.
goście.
normalny dzień, czy każdy...
Ona oszalała, stary.
Oświadczył mi się! Boże, jaka jestem szczęśliwa!
Cześć, żona jest zaręczona?
Ja się tobie nie oświadczyłem?
Jak Wiola ma?
Bo... No nie wiem.
Ojeju!
A cześć, żona jest zaręczona?
Jestem zaręczona!
Ale nieprawda.
Ale Meli, dostajesz pełną
Najważniejsze, że jest szczęśliwa!
Przecież on nie ogarnia, że wstał.
Jest szczęśliwa. Jest szczęśliwa, to jest najważniejsze, tak?
Prawda? Ale ładny, ładny pierścionek, prawda?
Ładny, ładny, super, no. Super.
Ojej, mam takiego misia kochanego, malutki mój.
No tak.
Piękna kobieta.
No malutki to on na pewno jest.
No jak to mój malutki, To jest, o co ci chodzi?
No dobra, ja nic nie mówię, ja wam życzę szczęścia, ja jestem jak najbardziej za, Wiola, żebyś była w końcu szczęśliwa, życzę ci wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Kiedy w ogóle ślub?
Jak najszybciej, nie?
No tak.
No, tyle czasu się znają.
No jak 2 tygodnie się poznaliśmy, to po 2 tygodniach musi być ślub.
No.
No tak za tydzień ślub.
Pewnie ogarniesz tam, te koronawirusy są i inne rzeczy, ale tam ty dasz radę, nie?
Oczywiście. To przejdzie.
A jeszcze mogę z tobą porozmawiać?
A wyszłaś już z domu?
Ze mną porozmawiać?
Kiedy wychodzisz już na zawsze tak?
No dzisiaj.
Na zawsze. Dzisiaj na zawsze.
Tak. O co ci chodzi?
Nie, nic.
Nie widziałaś tego, on jest zmęczony.
Ja wiem. Chodź, bo jeszcze jestem z tobą po prostu właściwie.
Ze mną chcesz, na osobności, tak?
Tak. Mogę?
Możesz.
No ogólnie chciałam z tobą pogadać. Bo ogólnie przepraszam, że to tak wyszło. Znaczy ogólnie no to Mateusz nie chce, żebym tutaj grała. I nie pozwolił mi tu więcej grać i chciał, żebym się wyprowadziła.
Aha.
Ale ja nie chciałabym ci tego robić, bo jestem naprawdę bardzo wdzięczna za to, co dla mnie zrobiłeś.
No dobra, no Wiolka, no ja jestem...
No ja cię przepraszam, no ale no on nie chce, no i powiedział, że muszę.
Dobra, damy sobie... Wiola, damy sobie radę bez ciebie. Od czasu do czasu będziesz na Instagrama wstawiać, że jest nowy odcinek i tyle, no po prostu.
No, pomogę ci. Wiesz, że zawsze możesz na mnie liczyć. On po prostu nie chciał, żebym... No i kazał mi to wszystko rzucić albo on, albo kanał. No jednak no, zależy mi na nim.
No dobra.
On jest trudny, on jest, widzisz, troszeczkę taki, no, że wszystko każe i on się muszę słuchać. No, podobnie do ciebie. Tylko trochę jeszcze ten.
Dobra, to co?
Nie, ale przepraszam, no właśnie.
Trochę jeszcze bardziej. A ty się do podobań.
No troszeczkę nie, no ale ogólnie on jest taki w porządku, nie?
Dobra, to co?
Troszeczkę mi za dużo każe, no ale da się u niego to chyba wypracować. No ale no muszę odejść niestety kanał, bo on tak chce, on mi każe.
To... No dobrze, okej, w porządku. Ja ci daję wolną drogę, tak? Wolne życie nowe.
Dziękuję, naprawdę, dziękuję.
Spoko. Ja jestem szczęśliwy, że ty jesteś szczęśliwa.
Tak?
Tak, Wiola.
Ale przepraszam cię, ale naprawdę dziękuję ci za wszystko.
Nic się nie stało. Nic się nie stało. Dobra, to co?
Naprawdę jesteś w porządku.
Może pomożemy ci walizki znieść. O, Jaszczur chyba będzie musiał z wami pojechać na razie.
Ale ja nie chcę go. Dlaczego on go zmusza? Ja go nie chcę, on tego nie rozumie.
Dasz radę, przemęczysz się. I potem zadzwonimy do Jaszczura, ja potem pogadam z nim, żeby już was nie woził.
No dobrze.
Bardzo fajna chata. Ty jesteś właścicielem domu?
No ja jestem właścicielem.
To zapraszam cię na słówko.
Ale po co?
Co jest?
Bardzo ładny pokój. Może drugie łóżko ustawił, a może jednak nie.
To znaczy?
Zaraz się dowiesz. No, bardzo duży pokój. Zmieszczę się tutaj. Słuchaj, potrzebuję 2 pokoi.
No co jest?
Zapłacę ile będziesz chciał.
Czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze raz, że co?
Potrzebuję 2 pokoi. Tak, w tym domu. Zapłacę ile będziesz chciał, ja nie wiem jaka kwota cię interesuje. Zapłacę każde pieniądze.
Ale czemu ci się tak podoba?
No, mi się bardzo ładny dom, a chcę sprowadzić tutaj swoje jeszcze 4 żony.
Że co? Jeszcze raz, że co?
Sprowadzić swoje 4 żony.
Ty masz 4 żony?
No tak, oczywiście, że tak.
Stary, przed chwilą się oświadczyłeś Wiolce.
No to będzie moja piąta. I tu przyjedzie jeszcze moje cztery i będziemy tu razem mieszkać, tak?
Stary, on o tym wie?
Nie, nie wie i nie musi wiedzieć, dowie się później.
Jak później?
No po ślubie, po wszystkim.
O, czekaj, aż mnie zgięło, stary. Ty masz... Czekaj, czekaj, czekaj. A wiesz, że to w Polsce jest nielegalne.
I to ja wiem, co jest legalne, co nielegalne. I to nie jest najmniejszy problem to jest. Bardzo chata mi się podoba, potrzebuję dwóch pokoi, zapłacę wszystkie pieniądze i myślę, że się dogadamy.
No dobra, jeżeli... A tylko poczekaj, bo ja mam tutaj ograniczone miejsce. Tamtej i tak miała Wiolka pokój, więc...
No to w tym pokoju zamieszkały, no może jakieś łóżko się wstawi.
To byś musiał swoje trzy żony wrzucić, chyba że jedna pójdzie do...
Wszystko się wymyśli, tak? Musimy się dogadać o dwa pokoje. Myślę, że na pewno się dogadamy.
Dobrze, ja mogę się na to zgodzić, tylko musisz namówić jakoś na to Wiolkę.
No to już jest mój problem.
No dobra, jeżeli ty namówisz na to Wiolkę, dla mnie nie ma problemu.
No to się dogadaliśmy.
Co jedziemy?
Nie, zostajemy tutaj.
To co jedziemy?
Nie, zostajemy tutaj.
Chyba nie usłyszałam.
Bardzo, bardzo ładna chata, zostajemy tutaj, będzie tam dobrze tutaj.
Ty jesteś normalny?
Oczywiście, że tak, zostajemy tutaj.
No chyba nie.
Jak mówię, że zostajemy, to zostajemy.
Ale ja nie chcę tutaj zostać. Czego ty nie rozumiałeś? Ja nie chcę tu zostawać. I mieliście tutaj nie zostawać.
Ale nie.
Ale jak ja każę, to zostajesz.
Ja nie chcę tutaj zostać.
Zostajesz jednak.
Ja nie chcę na nich
Zostajesz jednak.
Zostajemy.
patrzeć.
Tak? To super.
Zostajemy.
Widzisz, Wiola, mówiłem, żebyś z nim porozmawiała i on może się zgodzić, żeby zostać.
Zostaniemy tutaj, będzie dobrze.
Nie, ty tutaj nie chciałeś zostać.
Zobacz.
Ty, to Wiolka, to ty...
Ty nie chciałeś tutaj zostać.
Bardzo ładna chata, będzie nam to dobrze.
Zostaw. Ale ty nie chciałeś tutaj zostać.
Wiolka, ale co przed chwilą mówiłaś?
No ale po co krzyczysz? Możemy porozmawiać jakoś razem, porozmawiajmy.
Boże, bo ty nie wiesz, o co chodzi. Ty nie chciałeś tutaj zostać i nie kombinuj teraz i nie zaczynaj. Mamy stąd wyjść i nie interesuje mnie to.
Ale nie krzycz.
Nowy lokator?
Nie będziesz tutaj kombinował.
Nie krzycz.
Nie będziesz...
Zostajemy.
Nie.
To jest nowy lokator, tak?
Ale zobacz, przy okazji będziemy mieli ochroniarza dobrego teraz.
Zostajemy.
Nie, on nie może tutaj zostać.
Zostajemy.
Może.
Ale zobacz, jaki on jest fajny
A dlaczego nie
Nie.
misiek,
może zostać?
Bo nie może.
mały misiek, fajny.
Zostajemy.
Mały, nie, kochanie, musimy jechać, proszę.
Zostańmy, będzie nam dobrze tutaj, mówię ci, no.
Nie będzie nam tutaj dobrze. Słuchaj, my nie możemy tu kurwa zostać.
Ale dobra, przestań dyskutować, idziemy na górę, muszę coś ci powiedzieć.
Ale co ty chcesz powiedzieć?
Zapraszam na górę. Idziemy.
Czyli to jest nowy domownik, tak?
Ale widzisz, mówiłem, że z każdym da się dogadać. Gość jednak zrozumiał i chce zostać.
Słuchaj, miałem ci powiedzieć to po ślubie, ale widzę, że stawiasz opór, zaczynasz krzyczeć.
Ty jesteś No tak, bo ja nie chcę tutaj mieszkać i ty tutaj nie możesz mieszkać.
Słuchaj, ale zostaniemy tutaj, zobacz, taka fajna chata, nigdy takiej chaty nie miałem, będziemy tutaj żyć.
Nie. No i trudno, ja w niej mieszkałam i nie chcę już więcej mieszkać.
Słuchaj, muszę coś ci powiedzieć. Mam cztery żony.
Co?
Mam cztery żony.
Dobra, nie rób sobie ze mnie jaj, tylko jedźmy stąd.
Ale ja nie robię z ciebie jaj, mam cztery żony, wynająłem tutaj dwa pokoje, one się tu sprowadzą, ty będziesz piąta i będziemy sobie żyć. Ładna chata, nigdy takiej chaty nie miałem, będziemy tutaj, nie wiem, zajebiście będzie.
Ale co ty w ogóle pierdolisz do mnie?
No ci mówię, no chyba miałem ci to powiedzieć po ślubie, ale jak mówisz, składasz opór, no to mówię ci, że mam cztery żony. Wynająłem dwa pokoje od tutaj właściciela domu, dogadaliśmy się
Nie patrz się na mnie, Wiolka.
Pranka na mnie robicie, dogadaliście się?
i mówię ci prawdę, mam cztery żony.
Nie, on ma naprawdę cztery żony.
Jak to kurwa cztery żony? Jak to cztery żony?
Normalnie cztery żony mam.
A, ale ty co ty myślisz, że będziesz miał piątą?
No oczywiście, Tak nie zamieszkamy tutaj razem?
No oczywiście chyba, że nie! Co ty myślisz, że nie jestem twoją własnością? Cztery żony, dlaczego mi o tym od początku nie powiedziałeś? Ja w ogóle bym się w to nie pakowała.
No chciałem...
Jesteś kłamcą! Oszukałeś mnie!
Po prostu chciałem ci to powiedzieć po ślubie.
Miałeś rację, ale no to nie byłoby ślubu i nie będzie ślubu!
Jak nie będzie?
Przecież to jest chore! Wynoś się stąd, powiedziałam!
Nie, nie ma takiej opcji nawet.
Wynosisz się stąd!
Nie, nie, nie.
Wynosisz się stąd, powiedziałam, bo psy na ciebie wezwę!
Nie wynosi się.
Wynoś się!
Nie.
Ja nie będę dłużej z takim kurwa człowiekiem! Jesteś chory! Cztery żony! Przecież to jest patologia! Wynoś się!
Jaka patologia? Zamieszkamy tutaj w czwórkę, ty będziesz piąta i będziemy żyć cudownie.
Koniec z tym! Nie! Nie będzie tak! To ty jesteś nienormalny! Na złą dziewczynę i wynoś się.
Nie, nie ma nawet takiej opcji.
Pomóż mi, proszę, przepraszam cię, przepraszam, byłam zaślepiona, proszę, pomóż mi.
Duże łóżko macie.
Ale co ja mam ci pomóc?
Wynoś się!
No i co się wpakowałaś?
Ja nie wiem, myślę naprawdę, że on jest tym jedynym i tym normalnym.
Ja widziałem od razu, że nie jest normalny.
Ale wiesz, on nie był taki, przez 2 tygodnie był taki słodki, ale on mi te prezenty tak po prostu kupywał. Znaczy ja ogólnie mu jeszcze jestem, wiem, że pieniądze winne, dlatego on nie chciał tu mieszkać, on jest trochę groźny, dlatego nie chciał, żeby z wami tutaj zamieszkał. Bo mimo wszystko was szanuję. Ciebie, ja nie chciałabym, żeby któryś z was zrobił krzywdę. Pożycz mi te pieniądze, ja chcę się od niego uwolnić, masz 4 żony, w co ja się wpakowałam?
20 tysięcy mam ci pożyczyć.
Proszę. Znaczy ogólnie 30.
Jak 30?
No bo jeszcze jestem młody winna.
30 tysięcy złotych.
Ale ja wiedziałam, że on będzie chciał te 20. No skąd mogłam w ogóle, przywoził mi te prezenty dla mnie, tak? No to, no jak kupujesz dziewczynie prezent...
Inaczej się z nim dogadam.
Jak?
Inaczej się z nim dogadam. Ja idę się z nim... Posłuchaj, to ty jesteś od tutaj od załatwiania spraw, czy ja?
Ale ja jeszcze jestem mu winna, dlatego on nie chciał, żebym tu mieszkała.
Dobrze.
Pomóż mi, ja cię przepraszam. No, miałam klapki na oczach, przepraszam. Ja naprawdę nie chciałam. Ja nie sądziłam, ja po prostu chciałam, żeby ktoś w końcu mnie chciał.
Słuchaj.
Co z moimi pieniędzmi?
Kupiłeś jej te rzeczy, nie?
No tak.
Ona tych rzeczy nie zniszczyła.
No i?
Mam dla ciebie układ. Daję ci 10 koła i oddaję ci te rzeczy. Dasz jej jakiejś innej dupie. Na pewno z nimi coś zrobisz. Nadal praktycznie są warte tyle samo. Może spadły 20% na cenie, więc będziesz i tak 6 koła do przodu. Mamy układ?
No dobra. No dobra. Dobra. Bo i tak to, co robiłem, to jest tak, jest moje.
Aha.
Więc może mieć ten układ.
No, to czyli jesteś zadowolony, tak?
Niech będzie.
No dobra, wyślij mi numer konta, zaraz ci przeleję, zaraz wezmę wszystkie rzeczy i...
Nie ma problemu.
Dobra, widzimy się na dole, zaraz zejdę do ciebie.
Dobra.
Ja muszę trochę otrząsnąć.
W porządku. Dobra, nie ma problemu. Poczekaj.
Co jest?
Przemyślałem tę sprawę. I jeszcze jedno.
Co?
Potrzebuję ją na pół godziny.
Ją na pół godziny?
Tak, fajna dupa, a jestem na ciśnieniu i potrzebuję ją na pół godziny. I po pół godziny mnie już nie ma.
Czyli kasa, rzeczy.
I pół godziny.
Musisz z nią gadać.
Wiola, Wiola, zostaw to i chodź, idziemy porozmawiać jeszcze w pokoju.
Proszę.
Ale chodź, idziemy porozmawiać w pokoju.
Pierścionek. Ja nie chcę z tobą rozmawiać. Ja już nie chcę mieć w ogóle z tobą nic wspólnego.
Ale ja mówię, że... No to dobrze, pójdziemy porozmawiamy w pokoju, ja się wyprowadzę.
Raz zatrzymasz.
Tak, chodź.
To co?
Dobra, nie wchodź 30 minut i wychodzę z tego domu.
Dobrze.
Jezu Chryste. No dobra, chyba pora zakończyć ten odcinek. Chcę wam powiedzieć, no Wiolka się wpakowała, no to niech sama sobie rozwiązuje swoje sprawy. Zapłaciłem za nią te 10 koła. Jak zawsze jestem w plecy. Widzimy się już jutro o 15:30. Do zobaczenia.